O, uwaga, uwaga. Dobra, mamy. Cześć, słuchajcie, chciałem Was zaprosić na backstage. Będzie to pierwszy film na tym kanale. Backstage będzie z sesji dla pary, której robiliśmy sesję w ogóle tam nad morzem. E, robiłem tą sesję razem z Mirasem z Niedźwiedź Filmuje, także link do niego też zobaczycie, bo zrobił bardzo fajny materiał wideo. Ja się zająłem fotografią. Będziecie mogli tutaj teraz zobaczyć, jak to wyglądało na miejscu wraz z przykładami już gotowych zdjęć, a na samym końcu tego filmu będzie fajna zajawka, coś innego, także oglądnijcie do końca, dajcie znać, czy Wam się to podoba i będę wdzięczny za, zasubskry- zasubskrybowanie tego kanału. Tak, <laughs> o, właśnie, dokładnie. Także słuchajcie, e, oglądamy i dajemy znać. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Pole, polecasz taki weganin albo taka półnago po plaży w zimie.
Morsowanko. Yy, tak, zwiększa odporność zdecydowanie. O, dziękuję. <laughs>
No nie.
No nie wiem, no mnie jakoś nie przekonała, więc sorry. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj będziemy fotografować dwoma aparatami. Będą to aparaty Canon R sześć. Do nich będę miał podpięte obiektywy praktycznie trzy różne. Będzie to trzydzieści pięć jeden cztery L K, będzie to pięćdziesiąt ze światłem jeden dwa, wersja E F i jeszcze będzie to Samyang osiemdziesiąt pięć jeden cztery. Także tymi trzema obiektywami będziemy dzisiaj działać. Efekty za chwilę zobaczycie. Pierwsze ujęcie będę chciał zrobić takie dość blisko, praktycznie trzy czwarte i z suknią złapaną, żeby ona fajnie nam się tutaj rozwiała.
Mhm.
Będziesz patrzyła przed siebie, zrobimy to, a później będziemy w ruchu robić dalej, nie?
A tam oddaję
No a na początku sesji jednak stwierdziłem, że zamiast L-ką trzydzieści pięć będę fotografował ultrastarym obiektywem Canona T S trzydzieści pięć milimetrów. Świetnie, możemy iść, możemy iść. Dobra, na mnie teraz. O.
Okej, momencik, o, stop, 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 stop. Zrobimy, ostatnią część zrobimy bardzo podobnie jak przed chwilą z Mirkiem, że będziecie podchodzić do siebie, to znaczy się, nie wiem, ty będziesz podchodzić do Adama, ale będę chciał nagrać jeszcze osobno ciebie, jak sobie będziesz szła.
No. Ja do Adama. Mhm.
Będziesz szła z tym bukietem, rozglądała się, gdzieś tam, wiesz, taka zamyślona, patrzyła w stronę morza, coś takiego. Później zrobimy właśnie to ujęcie, jak będziecie, będziesz podchodziła do Adama.
Mhm.
I tutaj zrobię też od dołu.
Okej.
I zagramy tutaj graficznie, mówię, e, tymi, tymi liniami tutaj drzew.
Z drzewami.
I do tego jeszcze gdzieś tam delikatnie będzie widać horyzont z morzem.
Mhm.
Mega fajnie to będzie wyglądało i na tym się skupimy. Chciałbym, że jak już podejdziesz do Adama, e, oczywiście możecie się pocałować. E, nie chciałbym tutaj czułek, raczej żebyśmy się, że, żebyśmy, żebyście się poca- pocałowali i po prostu przytulili, tak?
Dobra.
Ja już to nagram wtedy, nagram, zrobię zdjęcia ciągiem z tego, także już tam nie będę wam przeszkadzał. Później dopiero podejdę bliżej i, i gdzieś tam zrobię, jak się przytulacie do siebie, e, zdjęcia z bliska. Tak bym to widział. Ok? To znaczy się nie, ścieżką normalnie, ale na zasadzie takiej, że najpierw tutaj będziesz chwilę... Chciałbym, żebyś patrzyła w stronę morza. O właśnie, tak jak byłaś oparta przed chwileczką, było bardzo fajnie. Super. Fajnie, że też na zauważył. Wiesz co, Natalia, fajnie było. Jak... Super. Fajnie. Ja już to nagram wtedy, nagram. Zrobię zdjęcia ciągiem. No tak, ciągiem. Co to znaczy? No dla Canona R sześć to znaczy tyle, że odpalam elektroniczną migawkę, dwadzieścia klatek na sekundę i po prostu pruję tym, ile się da. No, efekty możecie zobaczyć właśnie teraz tutaj.
A, słuchajcie, jest jeszcze jedna rzecz. Jeżeli Wam się podobały te zdjęcia i też chcielibyście wykonać taką sesję, zapraszam na stronę internetową Just Wedding Workshop, na której będziecie mogli zobaczyć, jakie wykonujemy sesje, gdzie, kiedy dokładnie, w jakich lokalizacjach. Jeżeli Wam się coś spodoba, to zapraszam do kontaktu. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!